Druhowie z O S P Cukrownia-Gosławice domagają się od miasta, aby dołożyło im do zakupu nowego wozu bojowego, ponieważ ten, którym wyjeżdżają do akcji, jest już bardzo stary i wysłużony. Załatwili sobie nawet promesę na dofinansowanie do niego w wysokości pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych z Komendy Głównej P S P, mimo iż oficjalny wniosek z poparciem władz Konina i Zarządu Powiatowego Grodzkiego Z O S P R P w Koninie został złożony na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla O S P Konin-Starówka.
Ich wniosek z niewiadomych powodów został odrzucony. My po zorientowaniu się, że ten wniosek został odrzucony, spróbowaliśmy na własny, własny rachunek, jakby tak powiedzieć, zaryzykować i wysłać wniosek do Komendy Głównej we Warszawie. O dziwo udało nam się. Udało nam się z wynikiem bardzo dobrym, gdzie opinia z Poznania też dużo zaważyła, no i Komenda Województwa, przepraszam, Państwowa wydała, wydała zgodę na zakup nowego samochodu. I teraz, teraz byliśmy kilkakrotnie u pana prezydenta, jedno pismo, drugie pismo, pan prezydent zwleka, też z nie wiadomo jakich powodów.
A zwleka dlatego, że na decyzję o nieuwzględnieniu wniosku O S P Konin-Starówka zostało złożone odwołanie.
Procedura w dalszym ciągu jest w toku. Odwołuję się od tej decyzji komendanta głównego Straży Pożarnej. Liczę na to, że biorąc pod uwagę, że, że spotkało to się pierwotnie właśnie ze zrozumieniem i miało być to wsparcie komendy przekazane. Nie, nie za bardzo wiem, jak to mogło się stać, że Konin po prostu nie otrzymał, tak jak było to ustalone, takowego wsparcia.
Poza tym wcześniej zostały poczynione pewne ustalenia władz miasta z władzami powiatowymi Związku O S P, a wyglądało to tak, że o utworzenie montażu finansowego na nowy wóz ciężki wnioskowała najpierw O S P Konin-Chorzeń, ale po rozmowach zdecydowano, że w pierwszej kolejności w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miasto dofinansuje samochód średni dla druhów ze Starówki i stąd wniosek o promesę właśnie dla tej jednostki.
Na piątym zjeździe Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Oddziału Powiatowego Grodzkiego w Koninie podjęliśmy inicjatywę, na którą zgodził się pan prezydent, o zakupie samochodu średniego dla jednej z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Przed podjęciem uchwały przez Radę Miasta pan prezydent dzwonił do mnie osobiście z zapytaniem, dla której jednostki miałby być ten samochód przeznaczony. Ja po konsultacji z niektórymi członkami zarządu oddziału powiatowego przekazałem panu prezydentowi informację, że ten samochód powinien być przeznaczony dla jednostki z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, czyli dla Konin Starówka. I tak to zostało zapisane w projekcie budżetu i takie zostało przyjęte uchwałą Rady Miasta, że te środki finansowe w wysokości czterystu tysięcy złotych przeznaczone będą na zakup samochodu dla O S P Konin-Starówka.
Zwłaszcza że obie te jednostki, czyli Starówka i Chorzeń, należą do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i są najczęściej dysponowane do zdarzeń na terenie miasta i nie tylko, więc samorząd ma obowiązek dbania o to, aby miały sprawny sprzęt zgodnie z przepisami prawa. Natomiast starania druhów z cukrowni Gosławice nijak się mają do tych ustaleń.
Jest to niezrozumienie praw, jakimi rządzi się budżet miasta. E, mamy wprost na twardo zapisane, kto powinien to wsparcie otrzymać. Póki nie zostanie to zmienione, e, niestety nie jesteśmy w stanie wygenerować jakichś kolejnych pieniędzy do tego, aby e, współfinansować zakup e, dla O S P Cukrownia Gosławice. To jest dla mnie zadziwiające, bo przecież stanowisko Zarządu Powiatowego Grodzkiego O S P jest jednoznaczne, mówiące o tym, że takie wsparcie w pierwszej kolejności należy uczynić dla O S P Konin Starówka, gdyż jest to jednostka należąca do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i w pierwszej kolejności wspieramy takie jednostki.
Kolejne ustalenia mówiły o tym, że piętnastoletni wóz z O S P Konin-Starówka po otrzymaniu nowego miał trafić właśnie do cukrowni Gosławice, aby zastąpić ten niemalże trzydziestoletni, jaki ma obecnie na stanie i często ulega awariom.
Na chwilę obecną mamy bodajże najstarszy samochód w powiecie, gdzie motopompa jest jeszcze ręcznie odpalana, on strasznie hałasuje, widać go za mną, jakim jest stanie. Także nowy samochód bardzo by nam poprawił skuteczność i mi się wydaje dużo, dużo lepsze by były nawet prace nad, na takim sprzęcie nowocześniejszym, aniżeli mamy dotychczas.
Ten wóz ze Starówki byłby zatem wystarczający dla jednostki, która nie jest w krajowym systemie, a do tego kilka razy w roku zdarza jej się, że nie wyjeżdża do zdarzeń mimo wezwania na alarm. I to nie z powodu niesprawnego wozu, bo kiedy awaria jest zgłaszana do P S P, nikt jednostki nie dysponuje. Aby dopiąć swego i otrzymać dofinansowanie do nowego wozu, druhowie z O S P Cukrownia Gosławice zorganizowali konferencję na Placu Wolności, po której udali się z pismem do prezydenta Korytkowskiego. Mieli szczęście, bo akurat był w urzędzie i ich przyjął. Wyjaśnił wówczas, jak wyglądają procedury i na jakim etapie jest sprawa zakupu nowego wozu dla Starówki. Oto jak wyglądało to spotkanie.
Wszystko wiem, natomiast chyba Państwo nie wiecie, jaka jest procedura związana z wykorzystaniem pieniędzy publicznych z budżetu miasta. To nie prezydent podejmuje jakąkolwiek decyzję dotyczącą rozdysponowania środków, tylko Rada Miasta. I Rada Miasta określiła, że są przeznaczone pieniądze, czterysta tysięcy złotych, na sfinansowanie zakupów, współfinansowanie razem z Komendą Straży, Główną Straży Pożarnych dla O S P Konin Starówka.
W tej chwili ta procedura w dalszym ciągu przebiega i te pieniądze są znaczone i prze-, przeznaczone na zakup tego wozu bojowego dla O S P Starówka. Natomiast po zakupieniu tego, e, wozu bojowego państwa jednostka O S P Cukrownia Gosławice otrzymałaby ten, który w tej chwili jest właśnie na Starówce. Miasto zgodnie z ustaleniami poczynionymi podczas zarządu powiatu grodzkiego O S P wspierać powinno przede wszystkim te jednostki, które są w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Natomiast państwa jednostka nie jest w takowym systemie. Mamy rozłożone w Koninie te wszystkie jednostki, które są w systemie, dwie po lewej i dwie po sta-, po prawej stronie warty. Mówię tutaj o O S P i o Państwowej Straży Pożarnej.
Ja chciałbym z tego miejsca prosić o odrobinę empatii i zrozumienia. My przedstawiliśmy mediom, oczywiście chcieliśmy prędzej rozmawiać z prezydentem Adamowem. Nie udało się dwa razy, stąd jak gdyby ta nasza determinacja do tego, żeby przedstawić te argumenty w taki sposób, żeby dotarły. Oczywiście zwróciliśmy się do Rady Miasta również przez przewodniczącego Rady Miasta, pana Wojdyńskiego. Niestety nasz dokument gdzieś zniknął, utknął i nawet nie doszedł do radnych, żeby przeczytali i stąd jak gdyby ta nasza determinacja, że to robimy w ten sposób.
Miasto i O S P Konin-Starówka póki co czekają na rozstrzygnięcie złożonego do Komendy Głównej P S P odwołania od decyzji w sprawie braku promesy dla tej jednostki. Do sprawy na pewno wrócimy, kiedy zapadną jakieś decyzje.